W tym odcinku przetestujemy sobie Takisy Vulcano. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie firmę sto Takis i informację, że są o smaku wulkanu. Poziom ostrości, skład produktu, wartość odżywczą, informację, że produkt się przetwarza, żeby po zjedzeniu tą paczkę wyrzucić, gramatura jest to sto gram, kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu i przysypania go do miseczki. Tak jak widać się prezentuje taki jeden Takis i możemy go sobie przetestować. No smakuje to bardzo podobnie do Cheetosów serowych, nawet trochę lepiej. I one tak lekko kąsają. Tutaj macie cena, jest to osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że mają przyjemny serowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że barwią język. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę dziewięć i pół na dziesięć i mogę serdecznie polecić. I na dzisiaj to koniec i pa pa!